Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj rozwiążemy sobie zadanie piąte. Oceń poprawność podanych zdań. Zapisz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, oraz F, jeśli zdanie jest fałszywe. HTTP to protokół komunikacyjny opisujący sposób przekazywania poczty elektronicznej w internecie. To zdanie jest fałszywe. HTTP jest używany do przesyłania stron internetowych w sieci www, nie do obsługi poczty elektronicznej. Protokół do przesyłania poczty to SMTP, więc to zdanie jest fałszywe. FTP to protokół zamiany nazw domeny na adres IP. To zdanie jest fałszywe. FTP służy do przesyłania plików między komputerami. Protokół zamiany nazw domeny na adres IP to DNS, czyli to zdanie jest fałszywe. DHCP to protokół umożliwiający hostom uzyskiwanie od serwera danych komunikacyjnych, np. adresu IP, adresu bramy sieciowej, adresu serwera DNS. To zdanie jest prawdziwe. Automatycznie przydziela użytkownikom w sieci adres IP i inne informacje komunikacyjne. Zatem to zdanie jest prawdziwe. Sprawdźmy poprawność zaznaczonych odpowiedzi w karcie odpowiedzi. Jesteśmy już w odpowiedziach. Odpowiedzią do zadania piątego jest fałsz, fałsz, prawda, czyli poprawnie rozwiązaliśmy zadanie. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.